Cześć! Zjawisko zderzenia ze ścianą może dotyczyć każdego podczas maratonu, w szczególności mnie jako osoby początkującej. Ten tydzień to ostatnia szansa, aby odsunąć to zjawisko jak najdalej od siebie. Planuję wykonać w tym tygodniu dość długie, w miarę spokojne biegi, tak aby nie obciążać nóg, które ostatnio odmówiły mi posłuszeństwa. Dzisiaj w planach do wykonania mam bieg 90-minutowy. W środku tygodnia zobaczymy, jak się uda poprowadzić treningi, ponieważ już poniedziałek i wtorek przepadł mi na niczym. Natomiast sobotę lub niedzielę wykonam bieg najdłuższy z dotychczasowych. Taki jest przynajmniej plan. Maraton będzie nie lada wyzwaniem, dlatego uznałem, iż taką minimalną granicą rozsądku będzie to, że w tym ostatnim tygodniu ciężkich przygotowań muszę przebiec minimum dystans maratonu, czyli muszę pokonać ponad 42 km. Biegnę już ponad pół godziny, ale powiem Wam, że odczuwam nadal ból w kolanach. No nie jest to wielki ból, ale czuć, że coś tam nie jest ok. Przez ostatnie 2 dni nie miałem czasu na spanie. Dodatkowo kiepsko się odżywiałem i teraz to odczuwam. Biegnie mi się bardzo ciężko. Tego pamiętajcie. Nie tylko trening, ale i regeneracja. W końcu wiatr trochę ucichł. Mogę Wam coś nagrać. Dzisiaj biegnę godzinę. Staram się utrzymywać tętno pomiędzy 78 a 80% tętna maksymalnego, tak aby trzymać w miarę prędkość, natomiast objętość treningu mniejsza, aby nie przeciążać się przed długim niedzielnym biegiem. Jutro dzień odpoczynku, przygotowanie do niedzieli, a w niedzielę test ostateczny przed maratonem. Skończyłem mój godzinny bieg, przebiegłem 10 km 80 metrów, a teraz czas jeszcze na dobre rozciąganie.
Dzisiaj niedziela, ostatni dzień tygodnia, a jednocześnie ostatni dzień treningu właściwego. Ostatnie 2 tygodnie pozostawiam na wyciszenie. Dzisiaj natomiast sprawdzian właściwy tuż przed maratonem. W planach mam 3 godziny biegu spokojnego albo 30 km, w zależności co będzie pierwsze. Teraz mija mi około 1,5 godziny biegu, tak więc zbliżam się do połowy czasu albo do połowy dystansu. Minęło 2,5 godziny, tak więc przesuwam swoją życiową granicę. Sprawa jednak wygląda tak, że teraz został mi tylko bieg pod górkę. Skończyłem swój bieg. Jednak musiałem biec 3 godziny, ponieważ nie udało mi się biec w tempie takim, aby najpierw uzyskać 30 km. Pokonałem 28 790. Musiałem usiąść, żeby mieć siłę do was mówić.